Podcast Mitologia Coachingu, Piotr Pilipczuk, trener coachingu, International Coaching Community. Odcinek 18. Mit 16. Coaching jest najlepszą metodą dokonywania zmiany i wspierania rozwoju. Właściwie nie ma czegoś takiego jak najlepsza metoda. Wszystko jest kontekstowe, subiektywne i indywidualne. Dla różnych ludzi na różnych etapach ich życia, czy też w różnych sprawach, mogą być potrzebne inne metody. Na szczęście jest ich wiele i wciąż przybywa. Każdy może sobie wybrać to, co mu odpowiada. A może metaforycznie. Pewien człowiek, znawca i pasjonat herbaty, zapytał światowego guru w dziedzinie herbat, która herbata jest najlepsza na świecie. Przecież jest tyle rodzajów herbat z tylu regionów świata. Guru w dziedzinie herbat spojrzał w zadumie, nalał sobie herbaty i zadał pytanie: którą herbatę lubisz najbardziej? Znawca i pasjonat był w stanie dokładnie opisać, którą i jak powinna być zaparzona, jak powinna być podana. Wtedy guru w dziedzinie herbat uśmiechnął się i powiedział: właśnie ta herbata jest dla ciebie najlepsza na świecie. Podobnie jest z coachingiem. Podajmy potrzebne informacje i pozostawmy wybór zainteresowanym.